Dobra. Jesteście gotowi? Bum. Oto jest już skończone NABOO. Cześć, cześć, siemaneczko. Słuchajcie, to już jest ostatni dzionek zbudowania tego NABOO. Tutaj mamy, tak jak obiecałem, jest no... Wiem, mówiłem o pałacu, a zrobiłem no, domek. Dobra. Tak można to nazwać. Tu nic się na dole nie zmieniło. Tu tylko dodałem figurki. Tu droidy. Także no według mnie to wygląda to bardzo fajnie. Cieszę się z tego, że taką budowlę zbudowałem. Nie wiem, dajcie znać w komentarzach, jak wam ona się podoba. No i cóż, no, nie będę przedłużał, bo nie ma co. Całe to, wszystkie etapy tego budowania znacie, jeżeli oglądaliście poprzednie odcinki, także nie ma tu co więcej gadać. Chciałem wam tylko pokazać, jak wygląda to teraz i że jest już skończone. Także dzięki za oglądanie tego odcinka i wszystkich poprzednich z tej serii. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli ta seria wam się podobała i napiszcie w komentarzu, na jaką następną budowlę mogę wybudować. Także cóż, na dzisiaj to tyle. Dzięki, cześć!